Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami w niedzielę. Zobaczcie, jak urosła. O, dobrze, śpi, śpi. I my idziemy zobaczyć do roślinek, a ty śpi, żebyś mi się nie kręciła. A roślinki też rosną, rosną. Jest troszeczkę nowości w drugiej witrynie, bo przyniosłam je z tej najmniejszej. Troszkę zrobiłam tam renamentu, ale tak wiecie, tak tylko troszeczkę. Parę roślinek przesadzałam sobie tych malutkich, bo one już we fluwalu nie dawały rady, w sensie ani te korzenie się już nie rozwijały, ani one się tak naprawdę nie rozwijały. Wydaje mi się, że potrzebują już nawozu i takiego zadbania poważniejszego. Pterodaktyl jeszcze ma miękki liść, ale ja sądzę, że on tych poprzednich nie przebije, w sensie wielkością to nie ma szans. Papi sobie Blue rośnie. Radicans Luxurians, troszkę go odsłonię. On już skończył rosnąć. Nie jest za duży ten liść. Jest większy niż ten poprzedni, ale, ale szału nie ma. Radicans. Ojej. Oj tu, gdzie on jest? <laughs> Tutaj. Dość jaśniutki, ale on jest jeszcze młodziutki. Bardzo ładnie się zapowiada ten antek. Bardzo ładnie. Lubię go. Lubię go, ewidentnie go lubię. E, Villanorum zrobiło liście w końcu. O tutaj. O tutaj. E, mierzyłam Portilla Dreams i wiecie co, on ma trzeba, trzyma trzydzieści dziewięć centymetrów. Tak ciężko mi było miarę naciągnąć <laughs> tą ręką, jakby ciężko mi to było ogarnąć, ale mm, tak, tak mniej więcej trzydzieści dziewięć centymetrów ma ten liść. Zobaczymy. Mam nadzieję, że następny nie będzie większy, bo <laughs> gdzie on tu by chciał się zmieścić? Zaczyna robić się gęsto. Myślę, że kilka roślin będzie musiało stąd wyjść. Chociaż jakby, wiecie, ja widziałam gorsze, znaczy gorsze, nie gorsze, fajnie, takie busze typowe, ale ja nie wiem, czy ja jestem z tych ludzi, którzy lubią taki mieć sajgon, tym bardziej, że jakby dla Was nagrywam i dla siebie, to lubię mieć taki dostęp do rośliny i plus łatwo mnie potem jest wyciągnąć do mycia, czy mm, oprysków, czy do podlewania po prostu, bo jak podlewam, to zazwyczaj, um, no właśnie, nigdy Wam nie mówiłam, w ogóle gdy podlewam, to zawsze wyciągam roślinę, przepłukuję jej podłoże, wylewam z doniczki wszystko, co było, wszystkie pozostałości i wlewam świeżej pożywki, czy tam mm, takiego, no, no, no nie pożywki, tylko no powiedzmy takiego roztworu e, z tymi dodatkami, z którymi e, chcę. My mamy Baloanum i Baloanum po tych dziurach poprzednich to tak całkiem, oj, to tak całkiem, całkiem, ale jeszcze jest, jeszcze jest mały ten liść. Tutaj oprócz tego Puppy Blue, nie wiem, czy mi się uda, o troszkę wam doświetlę, troszkę wam go chciałabym pokazać, w porównaniu do tego poprzedniego, gdzie on miał te liście takie, te uszy takie złączone. Chodzi mi o to, Gdzie to? A, to tylko taki brudek, osad. No tak jak ja jej płuczę, to czasami te liście też obrywają i tam osad z wody się robi. To tutaj te liście były takie złączone, a tutaj chyba się na to nie zanosi. Chociaż... A jeżeli się zanosi, to będzie bardzo fajny antek, bardzo mi się to podoba, w nim te uszka takie złączone lekko. Mm, Chamberlainie X też robi liść, ale to dopiero robię, więc nie ma co pokazywać. A i tutaj jeszcze jest fajniejszych rzeczy, jest Luxurians, który no, zapowiada się dobrze, zapowiada się dobrze. Um, I muszę go, ja następnym razem jak będę go wyciągała, to muszę sprawdzić, czy nie potrzebuję większej doniczki, bo wydaje mi się, że już jest takiej wielkiej, ale no trochę, trochę tak. Nie wiem, jak tam z drugiej strony wygląda. Mam nadzieję, że ci nie zagięłam nigdzie jakiegoś ważnego korzenia. A u góry, no, Magnificum Silver robi listek. O tu, o tu, o tu, o tu, słodziak robi listek. Delta X, Delta X, co ja gadam, Delta Force e, zaczęła tam coś produkować. Jest szansa, że będzie z tego listek. B S w dalszym ciągu piękność, piękność, prawda? Piękność. I jeszcze chcę Wam pokazać, o, Michelka też chyba będzie robiła listek. Tu. Gdzie? Tu chyba się pojawi nowy listek, ona potrzebuje też przesadzenia. I tam w ogóle jaka oedema. Wow, aż widzę stąd. Zobaczcie. Nie wiem, czy tak będzie dobrze widać na liście. O, widać, widać. No, nie jest dobrze. Widzę, że tam dwa antki z tyłu mają tą oedemę i teraz nie wiem, czy mi się tam za dużo nalało, czy co tam się wydarzyło, ale nie jest dobrze. No Dressleri X to ewidentnie sobie tutaj, nie wiem. Muszę tutaj popracować nad tą półeczką. Mm, tutaj ten dog block, dog, dog block? Dog block puppy varie. Yy, jeszcze miękki ten liść, ale już, już prawie, prawie. Yy, nie wygląda na to, żeby miał być większy. Więc teraz nie wiem, czy on... Za mała doniczka? Nie. To o co ci chodzi, kolego? O coś mu chodzi. Może, może, może potrzebuje troszkę nawozu, bo w tym tygodniu podlewałam je. Mm, podlewałam, czekajcie, jeszcze Wam tego pokażę. E, to jest... E, ojej, przed chwilą patrzyłam i zapomniałam. Aha, Fort Sherman X, Fort Sherman X. I wy nie widzicie, on jeszcze jest troszkę bardziej w bordo. Ciemniejszy jest dużo niż widać tutaj na nagraniu. A w ogóle w zeszłym tygodniu dostały, bo się nimi troszkę zajęłam, bo już widać, że mm, <clears throat> to niektórzy rosną i mam trochę więcej czasu, więc dostały pożywkę, no pożywkę taką bez nawozu typowego, czyli dostały krzem i enzymy. I myślę, że teraz następnym razem już dostaną spokojnie nawozy, bo, bo chyba zaczyna mi ich brakować. Mam wrażenie, że nie ma szału. No, może, może się pobudzą trochę. Skaczemy do drugiej witryny. I tutaj jest parę nowości.
Z tyłu nie ma żadnych, znaczy tak, wszędzie indziej nowości nie ma, żadnego nowego liścia, nic się nie dzieje. Chamberlaini X pięknieje z dnia na dzień i on jest cudowny. Pink Princeska dziobutka ma? Ma dziobutka, już kolejnego ma, fajnie, fajnie. Zobaczymy, jak będzie kolejny liść. Tutaj są Green Soul X G G. To jest chyba mieszanka od chlorofilowa, mieszanka, w sensie hybryda. Koci kłak. Koci kłak już ode mnie, ode mnie. One były we fluwalu i ja zwróciłam uwagę, że coś tak ciężko im się rośnie. Tutaj widać, że idzie jakiś mały nowy listek. Mam nadzieję, że się nie uszkodził przy przesadzaniu, ale te korzenie są mierne. Ja mam wrażenie, że troszkę im jedzenia brakuje. I teraz największe zaskoczenie, Burle Marx Flame od ostatniego chyba bodajże um, nagrania, czyli tam nie wiem, ponad tydzień temu uznała, że to już jest czas. To już jest czas zadomowić się i będzie nowy liść. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Tutaj mamy moje mm, Pterodactyl Clary Clary, a tam są teoretycznie Queen of Clary, ale nie jestem pewna, czy to też, bo wiecie co, strasznie duża różnica między tym, tym, a tym, prawda? Coś mi się wydaje, że się namieszało. To będzie noid, trudno. Ale zobaczcie ten pterodaktyl Clary, zobaczcie ten liść. To nie jest jak Clary, prawda? Musicie przyznać, że są wydłużone bardziej. Wyglądają troszeczkę inaczej. Jestem bardzo ciekawa tego, jak te hybrydy będą wyglądać, dlatego na razie ich nie ruszam, dbam o nie i zobaczymy, co z nich będzie, bo one są petardy. Tutaj jest na, na próbę, bo reszta mam we fluwalu i te są na próbę, tu jeszcze niektóre mam w mchu, które troszkę nie nadarzają nasiona, no, było słabsze po prostu, ale te właśnie jestem ciekawa, czy jak dostaną nawozu, czy będzie petarda. Okaże się. A na dole mamy frytka warię, no i co mam tu dużo powiedzieć? Odrzuca, odrzuca. On jak na razie jest przelewany wodą i wydaje mi się, że popełniłam błąd. Powinien dostać już nawozu. Najnowszy liść prezentuje się tak, czyli on jest najpiękniejszy na świecie. Wolała, znaczy on jest jeszcze młody, więc jeszcze ściemnieje, bo ten był idealny. No ale ten też jest super. Byle nie szedł biel. Proszę Cię, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób. Rhaphidophora tetrasperma variegata. Też fajnie się zapowiada. Duża część tego bieli, wolałabym takiego rozproszoną biel, ale już nie będę wybredna. I największe chyba zaskoczenie dla mnie, dla Was na pewno nie, w sensie wiem, że to jest taka roślinka, którą jakby nie interesuje Was, ale Dioscorea Pixel, proszę Państwa, chyba to była variegata, nie jestem pewna, czy to było coś Pixel variegata, czy to było Pixel po prostu, czy to coś tam, ale w końcu jest jakiś liść, ale jaki piękny. Nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie, tak jak ja. Jest piękne. No jest, jest to coś dla mnie, wręcz bym powiedziała, idealnego, jeżeli chodzi o Dioscorea. Um, ale jeszcze skoczę Wam coś pokazać do tej zabiedzonej witryny, że tak powiem. Was przepraszam, że to jest taki brud, ale chodźmy to zobaczyć, bo w tym brudzie ja odnalazłam to, czyli to są Dioscoreae, chyba Sansibarensis, bulwy, które stały, ja nie wiem, ja musiałabym poszukać na nagraniu, ile czasu to stało, ale to stało chyba z pół roku. No i się ruszyły. Okaże się, co z nich się wykluje. O, tutaj są właśnie, o, tu mam jeszcze takiego, tą Nie fiołka, tylko co? Peperomię variegatę, ale ja nie, nie, nie wiem, co z nią zrobić kompletnie. A widzicie, jakie to jest brudno, jak to jest syf. No, muszę się nią zająć, ale czasu brak jak na razie. Ale już, już jestem na dobrej drodze, już tutaj zrobiłam porządki. O, tam widać, jak się źle dzieje. Nawet nie chcę Wam tego pokazywać. Dobrze, kochani, to będzie na wszystko. To będzie na wszystko, to będzie wszystko. A jeżeli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i trzymajcie się. Pa, pa!